Chodź. <laughs> Ja, super. Nakręciłaś, złożyłaś? No, chodź do mamusi, chodź. Stój. Chodź do mamy, chodź. Aha, jakie kroki. Pięknie, no. Jeszcze raz. Moja myszula. Opala. No chodź do mamy. <laughs> Kto tak szybko idzie? Tup, tup, tup i już jestem, tak? Tup, tuś. Tup, tuś. No. Czekaj. Stój. Chodź. Pięknie. No pięknie. No to. Ojej, śpiący, tak? A chodź jeszcze raz. No już ostatni. Chodź. Chodź do mamy. Chodź. No chodź. Uhu! <laughs> Jaki występ, proszę. Start mistrzowski. Taki jestem super, nie? Chodzę.